Cześć, witajcie w trzecim odcinku z Manor Lords. Zapomniałem, jak się nazywało. <laughs> No i teraz tak, mamy tu dużo mieszkań do naszych tutaj mieszkańców. I muszę jakoś teraz budować e, kuźnię. Taką, żeby ktoś nam kuł tutaj broń. To by było tutaj na przykład. Albo tu o. Tego by ktoś potrzebował deski i chyba... Nie wiem. Jakiś upgrade? Chyba nie. Ech. Rodzina jest głodna. Problem z jedzeniem. Oj, niedobrze. Tutaj może byśmy wbudowali chatę zbieracza. By nam zbierał tam z daleka te jagody. Mam nadzieję, że będzie mógł chodzić tak daleko.
This is heavier than it looks.
Nie ma drewna na opał. Hmm. Okej. Mamy też problemy. I kłody też nie mamy. Kłód nie mamy.
Nasi głodują. Idźcie na polowanie.
It gets rainy like this and the wife won't get out of bed. Her head hurts. I tell her maybe don't screaming all the time.
I co, i ktoś tam będzie szedł po te jagody? Chyba tak. Ktoś będzie musiał. I zimę mamy. To też jest niedobry sygnał. To fajnie wygląda, jak to cała wioska tak w zimę jest na tego, co na śniegiem pokryta tak tutaj. To jest niesamowite.
Bring this here, do that there, on and on.
Coś tu tekstury weszło.
Why do I have to
Ale to mi nie przeszkadza. Mhm. Szkoda, że tu nic nie ma wyposażonego. To nieważne. Eee, pusty. Co jest puste? Obszar roboczy pusty. Jaki obszar? Zwierzęta? Nie. Już jagód nie ma. Jagód już nie ma być. O. O nie. Hmm. No cóż. Chociaż dom będziemy budować. Też nie.
Gotta be a sign of something.
Mało kłód. Jedzenia nie ma.
We all know what that means.
Hm. No to niedobrze.
Good license.
Okej. Musimy szybko tutaj te kłody. Jedzeniem się tego problema. Problemu. Jezu. Wszystko mi się myli. Zestresowany jestem, jak nagrywam. Cały czas mi się język ploczy.
Gave the old ox a handful of my cold bread.
Naprawdę, sześć drewna.
He spat it in my face and tried to carve me a new nipple.
O. Dobra, niech buduje.
Careful with that beam there. Why do I have to carry this alone?
Praca mieszkalne, poziom drugi. Jeden punkt zamożności regionu. Na drugi poziomie są też odblokowane nowe przy- I co, ja nie mogę tu nic budować? Co jest grane? Muszę ulepszyć to przecież. Nie rozumiem teraz tego. Że potrzebuję coś takiego wybudować. Czy kamienie by się przydały? Patrz, kamieni. Damy sobie to taką ścieżkę. I tu tego. Złoże gliny jest bogate. I złoże jagód.
To jest obowisko bandytów. Hmm. Dobra, nieważne. Ech. Czekajcie. Faktoria. Umożliwia handel i wyżem. Okej. Okay. Um, bo tu już mamy teren taki, że nie możemy hałas. Myśmy naprawdę zabili wszystkie zwierzyny na naszych terenach. O nie. Ale nadal jest ten teren oznaczony. Może się jeszcze pojawią. Ale wątpię. Kurde. Ale to niedobrze, jak wszystkie zabiliśmy. <laughs> Nie. Nie możemy budować tutaj. Ale tutaj możemy. Już powoli nawet śnieg znika. To jest chyba już dobry znak. Dobra, szybko niech faktoria tutaj będzie. Jeszcze targ możemy zrobić, no wiadomość. Rozbójnicy blisko. Otrzymaliśmy odniesienie o bandzie rozbójników kających niedalekiej ziemi. Czy mamy ich wytropić? Obserwujcie ich ruchy. Będziemy gotowi. To przygotuj się na atak. Ojejku. Już się boję. Przygotujmy tutaj naszych.
There we go.
Handel ze zwierzętami. Tu damy. I potrzebujemy gdzieś takie targowisko. I chyba tu, gdzie są takie targowe, to ja bym tu postawił coś, coś, co jest związane z targami. O. Kupiliśmy konia. Teraz tak. My mamy stal. Byśmy mogli na przykład ją sprzedać. Zapłać za założenie targowego. Tak. To nam nie poszło. Hm. Nie, coś nam nie poszło. O Jezu, kontynuuj, dobra. Potrzebuję tu pracownika. Za mało miejsca w stajni. A gdzie jest ta stajna? Staj, stajnia. Aha, dobra. Eee, p, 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 p. Sobie zrobimy taką dodatkową. I coś takiego będzie nam potrzebne. Ale w ogóle to jest nie, nie tutaj, niech to pójdzie jako... Niech pójdzie. Jezu. Pójdzie tu.
Gdzie to jest? Ile tych, tych będzie na bitwie? Hmm. Wysłać czy nie wysłać? Już wyś, no już będzie. Idźcie konie biec. Nie, nie, nie biegać, Jezu. Aż jest pierwsza w nocy, bo już wiem czemu. Źle kontaktuję. Nagrywam o pierwszej, bo zachciało mi się grać w tą grę.
Gave the old ox a handful of month old.
A ta gra naprawdę robi wrażenie dla mnie.
Come on, people, get to work.
Handel. Możemy handel, a możemy to sprzedać? Musimy zapłacić, bo aha. Mi chodzi, żeby zarobić. Bitwa się rozpoczęła. O nie! Nasza armia musi się ewakuować, to jest, ich jest za dużo. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Zejdźcie mnie tutaj. Ja nie mogę. Wiem, że bitwa przegrana i dostali teren. Żono pokój. Aj, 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 niedobrze. Niedobrze. Jak te mieszkania polepszyć? Ja tego nie... Czekajcie. Pomoc. Budynki. Mhm. Wypełnij dach nad głową. Jeden rodzinie na budowę. Aha. Może to takie te dachówki potrzebuję z gliny. Było to? To jest to. I glina. Gdzie jest te... Tu, tu jest złoże z gliny.
Mhm. Dobra. Co jest? Atakują? Że tu nie patrzę, mam tak. Halo, koniu! Bo ja tu zrobię miejsce dla konia.
We need more workers here.
Anuluj. Nie, chyba to nie jest od koni. Czy to jest od koni? Ja nie wiem. To będzie dla zwierząt.
Let's go, people!
Mhm. Tam tu się teraz idzie po jagody. Jak wygląda to targowisko? Teraz trzeba kończyć odcinek. Aha, tu sprzedają drewno.
Come one, come all.
No dobrze. No dobrze, drodzy widzowie, to na tyle. Mam nadzieję, że w następnym odcinku zrobimy coś więcej. Trzymajcie się, do następnego odcinka i cześć!